No dzień dobry. Dzisiaj dla odmiany poruszymy temat mlecznego człowieka, a mianowicie jego cukrzycy. Dlaczego nadal żyje i ma się całkiem dobrze mimo lekceważącego podejścia do tematu w tak poważnej chorobie? No to czym jest cukrzyca ogółem? Rozróżniamy dwa główne typy cukrzycy. Typu pierwszego, czyli ten rzadziej występujący, było około 10% chorych na cukrzycę. Jest to takie typowe, można powiedzieć, przekleństwo, które pojawia się już w wieku młodzieńczym i wymaga stałego podawania insuliny. Zaś cukrzyca typu drugiego, ta bardziej powszechna, na którą właśnie cierpi Krzysztof Odleżynowicz, jest typową chorobą cywilizacyjną wynikającą w głównej mierze z otyłości, opasłego trybu życia trwającego latami. Natomiast nie znaczy to, że nie jest dziedziczna, ale mając świadomość o czynnikach środowiskowych wywołujących tę przypadłość, możemy uniknąć zachorowania. Dziedziczymy po rodzicach gospodarkę hormonalną, m.in. apetyt czy temperament. W sensie z połączenia ich genów powstała nasza indywidualna gospodarka hormonalna. Więc jeżeli moi rodzice są leniwi oraz lubią dużo jeść i niezdrowo, no to jest duże prawdopodobieństwo, że ja też taki będę i przez to doprowadzę się do cukrzycy, tak jak oni. Natomiast mając świadomość o tym zagrożeniu, mogę tego uniknąć i znacznie zmniejszyć prawdopodobieństwo zachorowania. Mam nadzieję, że klarownie to wyjaśniłem. Mianownikiem wspólnym obydwu chorób jest hiperglikemia, czyli podwyższony poziom glukozy we krwi, natomiast mechanizm działania jest inny. W typie pierwszym degradacji ulegają komórki beta trzustki i nie są zdolne do samodzielnej produkcji insuliny, zaś cukrzyca typu drugiego zmniejsza wytwarzanie insuliny, a organizm staje się oporny na działanie tego hormonu i przemiana węglowodanów jest zaburzona. Odleżyna ze Starosielc nie wymaga podawania insuliny iniekcyjnie. W jego przypadku leczenie cukrzycy wygląda w sposób następujący. Przede wszystkim leki przyjmowane doustnie, jak na przykład metformina. Jest to podstawowy lek przepisywany diabetykom, który, krótko mówiąc, zbija, reguluje poziom cukru we krwi. Jeżeli się przestrzega brania tego, to już jest ogromny sukces. Do tego regularne mierzenie cukru we krwi, no i to, co powinniśmy robić latami, aby do tej cukrzycy po prostu nie doprowadzić, czyli zmiana nawyków żywieniowych na, powiedzmy, bardziej fit oraz aktywność fizyczna. No to jest zalecane. No chyba że ktoś jest otyły, tak jak był Krzysztof w okresie, gdy pierwszy raz występowały u niego objawy hiperglikemii, no to wtedy konieczne jest zastosowanie diety z deficytem kalorycznym, aby zredukować masę ciała. Jemu to się udało w trakcie pobytu w szpitalu jesienią ubiegłego roku. No apetyt mu na pewno nie dopisywał, nawet jeśli by mu dopisywał, to pielęgniarki nie pozwalałyby mu się obżerać. Jadł bardzo mało, bo schudł około, no chyba ponad nawet 20 kg i z otyłego osobnika wyglądał na osobę z nadwagą po prostu. No i w jego przypadku było już to ogromnym sukcesem w kontekście leczenia cukrzycy. Do tego regularne zażywanie metforminy, o której wspomniałem, gwarantuje brak najpoważniejszych objawów cukrzycy typu drugiego. Przez kilka tygodni
Komunistyczna świnia.
po powrocie ze szpitala dochodziła do siebie, aby po kilku miesiącach wyglądać jak rasowy wieprzek, niemal tak jak sprzed laty. Apetyt mu dopisuje aktualnie tak, jak Wojtusiowi chęć na fufu.
Ty non stop jesz.
Jak on wygląda? O.
Myślę, że to kwestia czasu, zanim wpadnie w przepotężny cuk mleczny, cukierkowy i ogólnie maraton obżarstwa tuszącego żarcia. Jeżeli znowu stwierdzi, że jest zdrowy i przestanie brać leki, to w połączeniu z nadmiarem węglowodanów prostych prędzej czy później skończy tak jak kiedyś i znów 600 sypukcji cukru dla jego wybije.
W głowie się kręci się wszystko.
A jeżeli Nitrusia w pobliżu nie będzie wtedy, no to zaście, tak, na wieki wieków.
Coś pomyślałem.
Reasumując, konkluzja jest taka, że Warmianin żyje, ponieważ wyleczył na chwilę otyłość w trakcie pobytu w szpitalu, a po powrocie przestrzegał brania leków oraz czuwała nad nim wspaniała pani pielęgniarka. No, ona na pewno miała niebagatelny wpływ na niego i swoją stanowczością wpłynęła na jego zdrowie pozytywnie, pomijając oczywiście kwestię pielęgnacji dziury na szynce wieprzowej dla jego ogółem. No, dziękuję za tą wypowiedź.
Do widzenia.